Zobaczymy, czy ta durna talia wygra choć jedno. Skończyło się przed planem, więc można zagrać jeszcze jedno. Tyle. Za 12 dni jest open beta. Za 12 dni się kończy ta beta. Pytanie, co będzie później, to Blizzard raczy wiedzieć. Przeważnie to wygląda tak, że ogłaszają wtedy datę otwarcia pełnej wersji. Później będzie alfa. Tak.
Rexar kontra Jaina!
Prosisz się o lanie.
Niech rozpoczną się łowy.
No, zabierać te. No okej. Minimalnie lepiej. Plus dostaje kryształek, srałek, przeciwnik coś wrzuci. Nie, nie siadły mu karty. Nosorożec.
Witaj.
HWDP. Okej. Niech tam ma w sumie, witaj.
Witaj, podróżniku.
Lachon mocy.
Kiedyś będę taka jak ty.
Okej, zaczyna się. Kurde, zawsze z tymi trójkami jadą. To można skasować ciosem, więc nie warto jej wystawiać teraz.
Tak sobie myślę.
Myślę, że nie ma co ryzykować.
Za krucjatę!
Chodź. Umiejętności użyć, czekaj. Nie, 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 ja już przeżywałem te takie rzeczy, że czekałem. Myśl, to jest boska tarcza, myślałem, że będzie łatwo, nie będzie łatwo. Musi użyć czaru, zmasakrować i dobić swoją postacią, traci teraz to i wystawienie wszystko. To jest okej. Okej. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, zaraz, zaraz, zaraz. A, uderzył moją postać. To jest dobre.
Dołącz lub gin.
I co ty na to powiesz? Czasami zaatakowałem, więc zadałem więcej niż 2 HP.
Jebnie z firebola. No to niech daje, niech używa firebola.
Jestem mistrzem magii!
Siła zaklęć plus 1. No to nie działa tak niestety, jak się wydawało. Zadaj 2 punkty obrażeń, wtedy masakrujemy lewaka. Chyba zadaj 3 punkty obrażeń. Jeśli masz bestię, zadaj 5 punktów obrażeń. Pasowałoby mieć 2 punkty plus 3 punkty. Jakby to zrobić, żeby było fajnie. Szkoda Lachona męczyć. Jakby mieć to. Jakby mieć to, to by zadała. Tylko tak, mogą być czary i to będą jaja. Poświęcić Lachona, wystawić tę świnię i dobić tego dziada. Sam będzie chciał ją ubić. Tylko teraz tak, pod koniec mojej tury, jestem drugi, czyli moja tura staje się teraz.
Ucieka.
Potrzebujesz błogosławieństwa?
Więc jeśli dobrze rozumiem, jak ja to się nauczę, że nie, to
Dołącz lub gin.
teraz ona dostanie jeden punkt, tak, zdrowia, więc nie zginie od tego ataku. Innymi słowy, to była fajna decyzja. Zamieni w owcę, zamieni w Żyda, zamieni coś. Okay. Czary, srary, dupary. No ale przynajmniej zadziała tak, wybuchła pułapka. To jest fajne. Tylko to jest dobrać jakoś słodko. No to, że szkoda. Ale niech wskakuje tak ten Lachon.
Zanna Zjatar.
Nosorożec daje bestio. No fajnie. Twoje bestie otrzymują szarżę. Ty jesteś teoretycznie bestią. Warto by cię mieć. Będziemy ich wystawiać, grunt, żeby mieć ich trochę tutaj. Teraz tak.
Gdzież uderzyć?
I potem wyjdziemy z tym. Bestia otrzyma znowu szarżę. Nie, to przy wejściu. Nie myślę.
No może tak czarek to i dobić tym. Czyli nie wyjdzie tak czy siak. Mam bestię. Sekretny warunek, super.
Moja świecunia, moja!
I na przykład. I tu się następuje anihilacja.
Gotów do jazdy.
Okej.
Gotów do jazdy. Skosztuj mojej stali.
No i co ty na to? Człowieku lewaku. Trafiłem na krótkie karty. Tak, mam jeszcze 6 minut. Dobrze. Co pojawia się w zamian? 8, 8. Mogą być niezłe muły już.
Jestem ostrzem bogini.
Syf. Nie boli. I to jest tyle. Czy to jest niezbyt mocno ogarnięta postać? Wypada iść z czymś ładnym. To i to zginie i to będzie głupie. No ale the best of cokolwiek.
Daj temu stronnikowi turę na przygotowanie.
Zaraz, czemu to nie dostało tej szarży? Chyba że... No dobra, niech se tam rośnie w takim wypadku. Chyba że dobra, to nie było... Nie, dobra, straciło, bo nie było, to nie było krzyk bojowy, tylko to był... To była właściwość. Oj. Anihilacja po raz który, mniej kart, syf, bieda. Umiejętność kolejna.
Giermek, do mnie!
Przyzwij giermka, super, okej.
Gotów, panie.
Okej. No tu prawie, prawie. Czy to się kalkuluje nam?
Powinien uderzać. Wtedy zamordujemy tego. Zróbmy tak. Takie bezsensowne, ale jestem ciekaw tego, co wyjdzie. Stracę może i 4. Może uderzy mnie najpierw. Boże święty jest. O.
Gotów do strzału!
I chcemy z nim wejść, mając jeszcze coś jednego, będzie wtedy słodsze. Nice.
Nie przejdzie.
Mroźne wilki są gotowe.
I co ty na to powiesz? Okej.
Moja magia rozerwie cię na strzępy.
Rozpoczęła się faza wojny. Mamy tak. Delta... Jak tam nazwijmy to? Delta damage. W jej przypadku to są 3 na turę, moje 2 na turę. Potrzebuję 7 tur, żeby to zarżnąć. Ona może mnie zarzynać z tempem 4, czyli potrzebuję 4, 5 tur. Ja potrzebuję, no jestem w dupie, nie, 6 tur potrzebuję. 6, ja potrzebuję 7. Niedobrze. Czy jest do dupy. Plus, nie wiemy, co to za ten syfne dwie te. Masz unikalną kartę. Co to znaczy, że mam unikalną kartę? Jak mnie bije po twarzy, jak? I wyskakuje z takim czymś. Dostaję po mordzie. Schodzę do... Policzmy. Raz, dwa... Pewnie pies dostanie w ogóle z tego.
Ośmielasz się wyzwać córkę śmiercioskrzydłego?
Masz unikalną kartę. Który debil to pisał? Nie ma nawet czego zbierać.
Zejdziemy do 6. 8. 4.
Daj temu stronnikowi turę na przygotowanie.
Niech zmasakruje.
Dobre zagranie.
Nie no, talia do dupy. To jest najprzykrzsze. Nie widzę tego. Błogosławienie. Zrobię ten achievement, dostanę 2 złote i tyle. Koniec. Widzimy się wieczorem na dwa syfy. Czy jeden będzie fajny, mam nadzieję. Ten kod nowy, a drugi to jest to bejące, które włączę tylko dlatego, żeby nie było, że obiecałem i nie ma. Amen. Miłego popołudnia.